Gdy myślimy dzisiaj o Ludwiku czternastym i o okresie jego panowania we Francji, to od razu kojarzy nam się to z absolutyzmem. Kojarzy nam się to ze złotą klatką w Wersalu, z momentem w historii Francji, gdy władza królewska była absolutnie najmocniejsza. I słusznie, te skojarzenia są absolutnie uzasadnione. Mało kto jednak pamięta o tym, że w momencie, gdy umierał ojciec Ludwika czternastego, a więc Ludwik trzynasty, ta sytuacja, a więc absolutyzm we Francji, wcale nie była jeszcze oczywista. Na tamtym etapie znalazły się głosy, znalazły się <clears throat> stronnictwa i osoby, które dążyły do ograniczenia władzy królewskiej, do zwiększenia wpływu parlamentów, do zniesienia części obowiązków fiskalnych, do uzyskania większego wpływu na to, jak funkcjonuje państwo. Ten okres starć politycznych, ale i również militarnych w latach tysiąc sześćset czterdziestym ósmym do tysiąc sześćset pięćdziesiątego trzeciego przeszedł do historii jako tak zwana fronda. I dzisiaj gra, która przenosi nas właśnie do tamtego okresu. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj zapraszam Was do Francji, do połowy siedemnastego wieku, do momentu, gdy we Francji ważyły się na swój sposób losy francuskiej monarchii, ale nie monarchii jako takiej, a bardziej tego, w jakim kierunku ona będzie ewoluować. To właśnie wydarzenia Frondy finalnie umocniły pozycję króla, sprawiły, że później stało się możliwe stworzenie absolutystycznego systemu Ludwika czternastego. Gdyby nie wydarzenia Frondy, gdyby nie ich efekt i to, w jakim kierunku potoczyły się wydarzenia, niewykluczone, że Ludwik czternasty wcale nie rządziłby żelazną ręką. Niewykluczone, że nie rządziłby w ogóle. Wydarzenia Frondy były wydarzeniami niezwykle złożonymi i dzieliły się na kilka różnych etapów, od starć typowo politycznych po otwartą wojnę domową we Francji. To był także okres niestabilności wynikający ze stałego konfliktu z Hiszpanią, która zwietrzyła okazję i próbowała wykorzystać wewnętrzne animozje we Francji po to, aby odzyskać ziemię utraconą we wcześniejszych konfliktach i jednocześnie wpłynąć na to, jak funkcjonuje życie polityczne we Francji. Część frondystów odwoływała się do Hiszpanów, oczekując ich wsparcia, pomocy. Pozostali mierzyli się ze sobą w rywalizacji politycznej lub w otwartej konfrontacji militarnej. Koniec końców efektem Frondy, a więc ruchu wymierzonego przede wszystkim przeciwko kardynałowi Mazariniemu oraz Annie Austriaczce, regentce nieletniego wtedy Ludwika czternastego, To wszystko doprowadziło finalnie do zakończenia tego konfliktu sukcesem monarchistów, sukcesem osób dążących do utrwalenia wiedzy władzy Ludwika czternastego, co później położyło podwaliny pod dalszy rozwój monarchii absolutystycznej. Dzisiaj gra, która przynosi nas do tego okresu, gra pod tytułem Frondeurs et Frondeuses. Gra wydana została w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przez wydawnictwo Red Sash Games. Przeznaczona jest dla dwóch do czterech graczy w wieku dwunastu lat lub więcej, a czas pojedynczej partii wyniesie od stu dwudziestu do dwustu czterdziestu minut. Autorem tej gry jest Ian Weir. W grze wcielimy się w rolę przedstawicieli jednego z czterech głównych ruchów funkcjonujących w trakcie trwania frondy i poprowadzimy naszych sympatyków, naszych zwolenników w kierunku rozwoju i w kierunku zdobycia jak największych wpływów politycznych. W grze bowiem na swój sposób nie będziemy odtwarzać starć militarnych, raczej będziemy walczyć o wpływy polityczne, zabiegając o poparcie kluczowych osób, które żyły i które piastowały urzędy w tamtym okresie, zabiegając o poparcie instytucji, zabiegając o poparcie różnego rodzaju organizacji funkcjonujących w tamtym czasie, dążąc do opanowania fortec, zamków, które funkcjonowały we Francji w tamtym czasie. To wszystko za sprawą sprytnie pomyślanego mechanizmu wpływów, które rozszerzać będziemy, którym rozlewać będziemy po całej planszy, na której toczona będzie rozgrywka. Dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami otworzyć pudełko z grą Frondeurs et Frondeuses, pokazać, jak wyglądają komponenty składające się na tę grę, a na końcu, jak zawsze, zaprosić Was do pierwszych wrażeń i do opowiedzenia o tym, co podobało mi się, a co mniej podobało po obejrzeniu tych komponentów. Zapraszam. Poniżej gra Frondeurs et Frondeuses wydana przez Red Sash Games. Okładka dosyć klimatyczna, przedstawiająca historyczne postacie, między innymi kardynała Mazarini, między innymi również informująca nas o tym, że jest to gra traktująca o rozgrywkach politycznych we Francji w latach tysiąc sześćset czterdziestym ósmym do tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego. Po drugiej stronie pudełka znajdziemy informację traktującą o tym, opowiadającą o tym, o czym traktuje gra, mówiąca wprost, że jest to gra polityczna o wydarzeniach traktujących o okresie Frondy, czyli tysiąc sześćset czterdziestego ósmego do tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego roku, gdzie każdy z graczy wcieli się w rolę jednego ze stronnictw rywalizujących ze sobą o wpływy w ówczesnej Francji. Mamy też możliwość rzucania okiem na dosyć skomplikowaną mapę, której będziemy używać. Mamy również spis komponentów i wreszcie dodatkowy opis historyczny, o czym już przed momentem wspomniałem. Zajrzyjmy do środka, zobaczmy, jak komponenty składające się na tę grę wyglądają w praktyce.
W grze dostajemy całą masę kostek. Tych kostek jest łącznie czterysta. To są drewniane kostki po sto na gracza. Każdy z graczy będzie miał do swojej dyspozycji masę różnych kostek, bo kostki będą podstawowym narzędziem wykorzystywanym do walki o wpływy polityczne. Te kostki wędrować będą na planszę i będą oznakowywane, będą służyły oznakowywaniu pól, na których gracze posiadają odpowiednie wpływy albo które wprost już zdołali opanować, które kontrolują. W zależności od tego, czy te pola będą kontrolowane, czy wyłącznie pod wpływem, inna będzie ich wartość w momencie uruchomienia punktacji. Gra napędzana jest kartami i w grze znajdziemy kilka różnych rodzajów kart. Po pierwsze, podstawowym rodzajem z tych kart są karty akcji. Tak wygląda koszulka. I tych kart akcji, jak widzicie, jest całkiem sporo. Zdaje się, że dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. To są karty, które w przeciwieństwie do tego, co można byłoby sądzić o grze historycznej, nie są wcale okraszone jakąś klimatyczną ilustracją. Jak widzicie, w ogóle takich ilustracji nie mają. Natomiast znajdziemy na nich informacje, co dokładnie te karty robią, czyli treść samej akcji. Mamy tutaj kilka różnych opcji do wyboru, a w zasadzie mamy różne możliwości zagrania karty. Niektóre będą kartami konfliktu, inne będą kartami rozkazów królewskich. Będą także karty, które posiadają nieco inne funkcjonowanie, ale na większości z nich znajdziemy po prostu kostki, mówiące nam o tym, ile kostek można umieścić, przemieścić, zdjąć, bo cała gra będzie opierać się właśnie na tego typu mechanice, a więc na dążeniu do zdobywania przewagi na obszarach na planszy poprzez dokładanie, przemieszczanie, zdejmowanie kości, tak ażeby samodzielnie dane pola kontrolować. Na kartach jest również informacja o tym, jaki może być cel zagrania danej karty, bo w zależności od tego, które pole chcemy poddać naszym wpływom, to musimy zagrać kartę odpowiedniego typu. Nie każda karta będzie mogła być wykorzystywana na przykład do wpływania na osoby. Nie każda karta będzie mogła być wykorzystywana do wpływania na instytucje i tak dalej. Drugim rodzajem kart, który wykorzystujemy w trakcie rozgrywek w Frondeurs i Frondeuses, są tak zwane karty sezonów. I to są karty wydarzeń, karty wydarzeń historycznych, tak jak na przykład kampania włoska, jak niepokoje hugenockie, jak różnego rodzaju strajki, kampania, kampania flandryjska, następnie zamieszki i tak dalej. I to są karty, które będą dobierane co jakiś czas i odmierzać będą upływ gry. Na tych kartach również pewne wydarzenia, które będą wcielane w życie w momencie, gdy taka karta jest zagrywana. Taka karta również będzie powodowała przemieszczenie znacznika, a tym samym, jak wcześniej wspomniałem, będzie ona odmierzać upływ rozgrywki. Istnieje możliwość zagrania w wariant historyczny, gdy te karty są ułożone w kolejności chronologicznej wydarzeń, ale możemy też grać wariant alternatywny, w którym zamiast wariantu historycznego mamy po prostu te karty przemieszane.
I wtedy dzieją się te wydarzenia zgodnie z kolejnością już losową, a nie historyczną. Mamy też specjalną kartę Faction Swap. To jest jedna z kart sezonu, która powinna być umiejscowiona w konkretnym miejscu w talii, a to dlatego, że ona skutkuje punktacją w trakcie rozgrywki. Punktacja generalnie będzie występować w trakcie partii, w momencie odpalenia karty Faction Swap oraz na końcu gry. Więc na tych dwóch etapach punkty będą naliczane i wtedy ustalany jest zwycięzca. Więc miejsce tej konkretnej karty też jest dosyć ważne. Trzecim rodzajem kart są karty pomocnicze. I to są karty, które będą przydzielane graczom w momencie, gdy wejdą w posiadanie konkretnych znaczników, takich jak na przykład znaczniki muszkieterów. W grze występuje czterech muszkieterów znanych z powieści Aleksandra Dumas. Jest Portos, jest D'Artagnan, jest Athos, jest Aramis. I wejście w posiadanie któregokolwiek z nich sprawia, że możemy korzystać ze specjalnego znacznika, którego efekt opisany jest na karcie pomocy. Podobnie ma się sprawa z znacznikiem króla, bo jest też możliwość wejścia w posiadanie znacznika króla. Również ta karta przypomina nam o tym, jak takiego znacznika możemy używać. Każde ze stronnictw, a mamy ich cztery, to może być stronnictwo rydzistów, to mogą być mazariniści, to mogą być kabaliści oraz, oraz stronnicy Kondeusza. Otrzyma swoją własną kartę, która z jednej strony mówi nam o tym troszkę, troszkę kim dana postać była, ale również wyjaśnia nam, jakie są warunki początkowe rozgrywki dla każdego ze stronnictw oraz jakie są możliwości każdego z graczy. To są w związku z tym trzy rodzaje kart. Aby móc zagrać w grę, konieczne jest zapoznanie się z zasadami gry. Te zasady są w instrukcji liczącej trzydzieści dziewięć stron, ale uwaga, ostatnich kilkanaście stron to komentarz historyczny, gdzie mamy opis różnego rodzaju postaci, miejsc, które pojawiają się na mapie, więc w praktyce zasady kończą się gdzieś w okolicach dwudziestej szóstej strony, bo od dwudziestej, nawet od dwudziestej piątej można powiedzieć, bo dwudziesta piąta strona to już są dodatkowe warianty, krótszy wariant, wariant zespołowy, a później mamy także opis kart i wspomniane wcześniej, wspomniany wcześniej historyczny wariant układu kart wydarzeń. Wcześniejsze natomiast strony to już jest opis mechaniki, gdzie wpierw mamy różnego rodzaju definicje, mamy generalnie przegląd z podstawowymi informacjami, o czym traktuje gra. Jak widzicie, instrukcja raczej stanowiąca ścianę tekstu, niewiele jest tu ilustracji, miejscami się pojawiają, gdy jest omawiana część komponentów, ale co do zasady to będzie raczej dużo tekstu.
Aczkolwiek zasady są opisane dosyć precyzyjnie, raczej w dosyć zrozumiały, przystępny sposób. Nie powinno być raczej większych problemów z rozpoczęciem grania w Frondeurs et Frondeuses. Drugim dokumentem, który znajdziemy w grze, i to jest coś, co po prostu wcisnęło mnie w fotel w momencie, gdy to zobaczyłem po raz pierwszy, to jest dodatkowy dokument historyczny. I teraz spójrzcie na to, jaki to jest dokument historyczny. Ja wielokrotnie mówię o tym, że bardzo doceniam gry, które serwują nam poza samą grą również pewien walor edukacyjny w postaci komentarza historycznego. Ale to, co znalazłem w Frondeurs et Frondeuses, rozwala system, bo to nie jest krótki komentarz znajdujący się gdzieś tam na końcu instrukcji. To jest dokument liczący ponad sto trzydzieści stron, opisujący to, jak wyglądała fronda we Francji w tamtym okresie. To jest coś niesamowitego, jak wiele pracy zostało poświęconej, aby przygotować ten dokument. Mamy tu mapy, mamy tu różnego rodzaju ryciny. Mamy krok po kroku opisany przebieg zarówno różnego rodzaju politycznych rozgrywek, jak i starć militarnych, które miały miejsce w tamtym czasie pomiędzy stronnictwami. Tu jest wszystko to, co jest potrzebne, aby dogłębnie zrozumieć, czym była fronda i jak wyglądały, jak wyglądało tych kilka burzliwych lat w historii Francji. Genialny dokument, nie przeczytałem jeszcze całego, ale zamierzam to z pewnością zrobić. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy gry historyczne, gry planszowe potrafią uczyć i stanowić narzędzie edukacyjne, to to jest chyba najlepsza odpowiedź. W grze dostajemy również żetony. Jeden arkusz żetonów, bo to są żetony, które będą umiejscawiane na planszy jako żetony bonusów. I tak one wyglądają. Mamy więc znaczniki wykorzystywane z jednej strony do punktacji, które będą umiejscowione na odpowiednich arkuszach, ale również żetony moment, monet, żetony korony, żetony aresztowania, wspomniane wcześniej żetony muszkieterów, które trafią na mapę. No i cóż, to są żetony grube, ale niekoniecznie dobrze wykadrowane. Jak widzicie, miejscami z kadrowaniem, z centrowaniem był problem. Żetony korony wyglądają trochę lepiej, ale na przykład żetony monet, te z dolnego rzędu, te wyglądają dobrze, a te już są mocno przesunięte, więc tu coś poszło nie tak. To nie jest najwyższa jakość, podobnie jak i tu, gdzie mam wrażenie, że to prawie wychodzi poza, gdzie na przykład te jedynki są mocno przyklejone do okręgu, więc to mogłoby być lepszej jakości. Mamy trochę dodatkowych elementów w postaci arkuszy i to będą z jednej strony różnego rodzaju arkusze pomocy.
Mamy cztery arkusze pomocy, które wyjaśniają, jak wygląda sekwencja tury, które opisują też podstawowe łączniki znajdujące się na mapie, jak wyglądają ikony, z jakich będziemy korzystać w trakcie gry, jak wyglądają także dodatkowe informacje znajdujące się na kartach, skróty lub definicje. Cztery arkusze, więc każdy z graczy może z jednego korzystać. Mamy również arkusz, gdzie mogą być składowane znaczniki, a więc token storage. Tu mogą trafić znaczniki przyporządkowane poszczególnym postaciom, a jeśli chcemy troszkę więcej historycznego flavoru, to możemy przyporządkować na przykład znaczniki monet konkretnym wydarzeniom, konkretnym miejscom. Na przykład Lyon to będzie monetka, papież Innocenty dziesiąty to też moneta. Znacznik korony to Duc de Beaufort, a więc każda z tych monet, które są tu po prostu zwykłymi monetami, w praktyce okazuje się być przyporządkowana do konkretnej postaci. To jest ściągawka także mówiąca o tym, gdzie te żetony w trakcie przygotowania rozgrywki powinny powędrować na mapę. Mamy również arkusz, który może być wykorzystywany do pilnowania punktów, gdzie z jednej strony będziemy umiejscawiać znaczniki jedności, z drugiej także dziesiątek, tak żeby pilnować punktacji na bieżąco. I mamy również w mniejszym formacie fragmenty mapy. To jest o tyle istotne, że czasami będziemy zerkać sobie na to, jak wyglądają, jak wyglądają połączenia pomiędzy poszczególnymi fragmentami na mapie i wtedy te arkusze mogą okazać się przydatne, bo dzięki tym połączeniom, które znajdują się na tych arkuszach, można prościej ogarnąć, co z czym się łączy. Dlaczego to jest tak istotne? Ano dlatego, że za moment pokażę Wam, jak wygląda mapa, która na pierwszy rzut oka będzie wyglądać bardzo, bardzo skomplikowanie. To jest mapa papierowa sporych rozmiarów, podobnych do rozmiarów map gier wojennych i tak ta mapa prezentuje się w całej krasie. Ta mapa jest pomyślana w ten sposób, że znajdują się na niej postacie historyczne, że znajdują się na niej miejsca, takie jak na przykład Dunkierka, takie jak granica francuska, granica z Niemcami. Mamy też tor, na którym odmierzany będzie upływ czasu. Mamy specjalne miejsca, na przykład pole, gdzie umiejscowione będzie złoto z Hiszpanii, gdzie będzie oznakowywany także aktualny dowódca głównodowodzący, głównodowodzący, głównodowodzący armią francuską, ale ta mapa pomyślana jest też w taki sposób, że pola się ze sobą będą łączyć. I teraz te połączenia mogą być kilku różnych rodzajów. Mogą być albo po prostu połączeniami liniowymi, czyli dana linia prowadzi od postaci do postaci, albo mogą to być połączenia z symbolami. To znaczy, że może być tak, że na przykład przy danym polu znajduje się konkretny symbol i ten symbol sąsiadować będzie nie tylko z polami, które są połączone linią, ale również będzie wchodzić w skład pewnej grupy, grupy innych pól, które posiadają ten sam symbol. I właśnie temu służy między innymi również korzystanie z tych arkuszy, bo na tych arkuszach mamy wprost pokazane, gdzie znajdują się pola danego typu. Czyli na przykład na arkuszu Space Border Color Minimap mamy pola podzielone kolorystycznie w zależności od tego, z jaką częścią granicy, czy też z jaką, z jakim rodzajem, z jakim rodzajem, do jakiego rodzaju pól one przynależą, konkretne pola. Podobnie tu Reward Spaces Minimap, gdzie mamy mapkę ilustrującą to, gdzie szukać pól, na których znajdują się do pozyskania dodatkowe żetony monet albo korony. W ten sposób, dzięki tej ściągawce, mniej więcej widać, gdzie zawiesić nasze oko i gdzie szukać, gdzie szukać konkretnych pól, jeśli patrzenie na mapę jest zbyt skomplikowane i nie pozwala nam znaleźć odpowiedzi na to, kto gdzie się znajduje. Gracze będą rozpoczynać rozgrywkę ze swoich pól startowych. Każda z frakcji posiada pole startowe, oznaczone także jednym z kolorów kart. I to z tego pola zaczniemy rozciągać naszą strefę wpływów na kolejne pola, próbując opanować ich jak najwięcej, ażeby zebrać odpowiednią liczbę punktów i zwyciężyć grę. Tak wygląda komplet elementów składających się na grę Frondeurs et Frondeuses. Zapraszam teraz do podsumowania. Czas na pierwsze wrażenia. Frondeurs et Frondeuses to gra, która traktuje o historii Francji i traktuje o wydarzeniach w zasadzie nieznanych albo bardzo słabo znanych. Kiedy z ciekawości sprawdzałem, czy na B G G są jakiekolwiek gry traktujące o frondzie, to znalazłem raptem dwie, ale obie koncentrujące się na bitwach toczonych w trakcie frondy, a więc w trakcie wojny domowej we Francji, więc czysto na aspekcie militarnym. W trakcie rozgrywki we Frondeurs i Frondeuses nie będziemy uczestniczyć w starciach militarnych, tych bitew nie będziemy rozgrywać, ale będziemy rywalizować o wpływy polityczne. I to jest coś, czego do tej pory jeszcze w obszarze wargamingu lub gier planszowych po prostu nie było. W związku z tym sama tematyka gry jest niezwykle oryginalna i jednocześnie zasługuje na olbrzymią pochwałę. Zawsze doceniam oryginalne projekty, zawsze lubię poznawać gry traktujące o nietypowych, nieogranych do tej pory tematach, a temat frondy, temat wojny domowej we Francji jest takim właśnie tematem. Odnośnie do tego, jak wyglądają komponenty Frondeurs et Frondeuses, to nie mam, mam nieodparte wrażenie, że ta gra wygląda jak bardzo zaawansowany prototyp. To dotyczy zarówno jakości mapy, dotyczy jakości żetonów, dotyczy również na swój sposób kart. Ale gra jest wydana w finalnej wersji właśnie w taki sposób, jaki to mogliście obejrzeć. I to nie jest gra piękna. To nie jest gra, która będzie atrakcyjna wizualnie. To nie jest gra, która przykuje uwagę dlatego, że wygląda super i, wykonu- i robi efekt wow. Ale przykuje uwagę dlatego, że jest niesamowicie oryginalna. I tu nawet nie mowa o samym temacie. Bardziej mowa o tym, jak wygląda mapa. Mapa do Frondeurs et Frondeuses wygląda bardzo, bardzo Dziwnie, wygląda totalnie inaczej od tego, do czego przywykliśmy, patrząc na gry polityczne, gry wojenne, i to wynika ze specyficznego systemu, jaki rządzić będzie tą rozgr- jaki rządzić będzie rozgrywką w ten tytuł, a mianowicie systemu polegającego na pewnego rodzaju powiązaniach pomiędzy osobami, miejscami, instytucjami, które, który to jest pomyślany na zasadzie różnego rodzaju połączeń łączących dwa różne pola, umożliwiających rozlewanie naszych kostek wpływów. Bo w grze będziemy wystawiać na tę planszę kostki, które symbolizować będą nasze wpływy lub kontrolę nad daną osobą, danym miejscem. A żeby móc dostać się do konkretnego miejsca, dwa miejsca muszą być połączone ze sobą, ale albo linią, albo muszą przynależeć do konkretnej grupy, która jest wyznaczona określonymi symbolami. Więc sąsiedztwo we Frondeurs et Frondeuses może być wyznaczane na różne sposoby, zarówno w kontekście poprowadzenia linii łączącej dwa pola, jak i również patrząc na symbole obok danych pól. Te pola, mimo że na przykład znajdują się w totalnie różnych fragmentach mapy, będą ze sobą sąsiadować właśnie za sprawą owych symboli i przynależności na przykład do konkretnej kategorii. To sprawia, że mapa do Frondeurs et Frondeuses absolutnie nie jest intuicyjna, absolutnie nie jest mapą, na którą gdy patrzymy, to wiemy, co się na niej dzieje. Wymagać będzie okiełznania wszystkich tych połączeń, zrozumienia, co z czym sąsiaduje, a to powód, dla którego w grze dostajemy też masę różnego rodzaju ściągawek, które mówią nam o tym, co z czym sąsiaduje, gdzie są pola danego koloru, gdzie są pola danej frakcji. To wszystko będzie miało w trakcie rozgrywki znaczenie i fajnie, że znalazły się także dodatkowe karty pomocy. Odnośnie do samych kart, to one wyglądają dosyć ascetycznie, ale myślę, że spełnią swoją rolę. Tam nie powinno dziać się zbyt wiele, bo mamy na nich wyłącznie informację o tym, co jest akcją, jaką możemy wykonać grając daną kartę. I z reguły to będą dwie różne możliwości, czyli akcja pozytywna, w tym sensie, że pozwala nam dokładać albo przemieszczać kostki, lub akcja negatywna, pozwalająca nam na usuwanie kostek przeciwnika. Więc w grze rywalizować będziemy o uzyskiwanie wpływów i o dominację nad rywalami poprzez zgromadzenie odpowiedniej liczby punktów. Każde z pól, po których będziemy się poruszać, na których umiejscawiać będziemy nasze kostki, może dawać nam punkty polityczne. Część dawać będzie też punkty militarne, bo w trakcie rozgrywki w pewnym momencie nastąpi również konfrontacja militarna, ale bardzo abstrakcyjna, polegająca po prostu na porównaniu siły na polach, jakie kontrolujemy lub na których mamy nasze wpływy. W zależności od wyników otrzymamy odpowiednią liczbę punktów. To, co mi się bardzo podoba, to jest przemycenie do gry całej masy różnego rodzaju elementów historycznych. Mamy więc muszkieterów, mamy wszystkie postacie historycznie istotne z punktu widzenia tego, jak przebiegała fronda i mamy coś, czego nie mogę się nachwalić.
Gigantyczny biuletyn, gigantyczny materiał traktujący o samej frondzie, opisujący historię frondy. Nigdy nie widziałem jeszcze w grze wojennej, w grze politycznej, w grze planszowej tak obszernego materiału, który pozwalałby nam zapoznać się z tematem gry. To jest coś kapitalnego, bo ponad sto stron takiego materiału myślę, że zrobi wrażenie absolutnie na każdym. To jest więcej niż w niektórych książkach poświęconych temu tematowi albo innym tematom historycznym, a tu dostajemy to w grze, co poniekąd może uzasadniać również koszt i cenę Frondeurs et Frondeuses, bo to nie jest tani tytuł. Nie jest tani, ale robi wrażenie choćby z tego względu, więc dla fanów tematu, dla fanów tematów nieoklepanych to może być nie lada gratka. Ja osobiście z olbrzymim zainteresowaniem do tego dokumentu usiądę, podobnie jak i zresztą do samej rozgrywki, bo jestem ciekawy, jak ta polityczna przepychanka będzie się sprawdzać. O Frondeurs et Frondeuses opowiem oczywiście więcej w trakcie kolejnych materiałów, kiedy zaproszę Was do wysłuchania moich przemyśleń po rozgrywkach. To był unboxing gry Frondeurs et Frondeuses, wydanej przez wydawnictwo Red Sash Games. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, na Instagram oraz na platformę X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.